Siemaneczko, z tej strony Niedźwiedź filmuje. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy troszkę o moich dronach, jak ja jeżdżę na zlecenia, jakiego sprzętu używam, co mi jest potrzebne do tych zleceń i czy potrzebuję tych wszystkich dronów, które ja posiadam, jeszcze plus te, co się walają po szufladach. Co bym teraz kupił, jakbym miał jakiś budżet do wydania i który mi się sprzęt sprawdza do tej pory. Tak więc no, przechodzimy na małe intro i zaczynamy.
Yeah. Every time I look up in the sky, I know it'll be alright. Yeah.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jestem ja, bo nikt mnie nie sponsoruje, ten odcinek nie jest sponsorowany, to są po prostu moje odczucia na przełomie tych 4 lat, 5 lat, jak latam dronami FPV i zarabiam nimi. Tak więc no, dzisiaj będzie szczera opinia na temat tych wszystkich dronów, które ja posiadam. Wielu dronów nie testowałem, wielu dronów nie miałem, ale ja wiem, który sprzęt się dla mnie sprawdza i którego na pewno nie będę wymieniał. Wszystko tutaj będzie w tym jednym miejscu, tak więc zaczynamy. No i teraz tak, wiadomo, trzeba rozróżnić te dwa typy dronów, bo mamy zwykłe drony, mamy drony FPV, tak więc no do czego my to wszystko potrzebujemy i czy na pewno potrzebujesz dronów FPV, ponieważ no to nie jest takie coś, że już to jest must have, że musisz mieć tego drona i nie obejdzie się bez niego. Jeśli chodzi o drony FPV, no to one są dosyć skomplikowane, jeśli chodzi o latanie na samym początku, dlatego no jeżeli nie chcesz się babrać dużo w te ustawienia, naukę lotów takimi dronami, no to zwykły klasyk tutaj wleci po prostu no najpewniej. Jeśli chodzi o zwykłe, klasyczne drony, no to ja muszę mieć takiego drona. Jeżeli bym go nie miał, no to bym bardzo cierpiał. Jeżeli miałbym wybierać, to wybrałbym jednak tego drona zamiast moich dronów FPV. Ujęcia, jakie wykorzystuję na zleceniach i tak dalej, no to głównie są to ujęcia spokojne, czyli zwykłe przeloty, no to taki dron się po prostu najlepiej sprawdzi i nie zawsze mam możliwość gdzieś stanąć sobie bezpiecznie z boku. Dużo korzystam z Era trójki, raczej bardzo dużo. No ja, jeśli chodzi ogólnie o konstrukcję filmów, to ja bardzo mało używam ujęć z drona, ale jeżeli mam już wykorzystać te ujęcia z drona, no to są to takie sztosiki. Jeśli chodzi o FPV, no to wiadomo, mamy mały czas lotu, większe ryzyko niż takim Maviciem, RM i tak dalej. Moje 99%, jak nie 100% przez ten rok, to jest właśnie Pavo 25, którego tutaj właśnie widzicie. Jest to dron, który spełnia wszystkie moje oczekiwania do filmów. Tak jak wcześniej wspominałem, no ja używam zwykłego klasyczka, czyli Era trójkę mam, nie wymieniałem go na Era trójkę S-kę, ponieważ no mi ta epoka takiego wymieniania sprzętu z roku na rok już przeszła na szczęście, tak więc nie inwestuję aż tyle pieniędzy niepotrzebnie i wychodzę z założenia, że lepiej wyeksploatować sprzęt w 100% wykorzystać jego możliwości, niż co chwilę wymieniać sprzęt na nowszy. No bo wiecie, no mając Mavica 4 Pro i osoba, która tak naprawdę nie ma pojęcia, jak nagrywać tym dronem, nagrywa bez płaskich profili, nie wykorzystuje tych możliwości tego drona, no to jest po prostu bezsensowny ten dron dla takiej osoby.
Ponieważ no, wykorzysta może z 20% możliwości, a mając osobę, która ma pojęcie o tym, jak nagrywać, jak ustawiać ekspozycję i tak dalej, i mając gorszego drona, na przykład RA3, no to wszystko się wyrównuje. Dlatego jestem zwolennikiem wykorzystania w 100% tego, co mamy. Jeżeli nam się skończą już możliwości, że już będziemy widzieć, że już więcej nie wyciągniemy z tego obrazka, no to po prostu inwestujemy dalej. Jak widzieliście w moich relacjach i tak dalej, no to ja już zacząłem latać bez GoPro, tylko nagrywam bezpośrednio na O4. O4 no to jest to samo, co w Avacie dwójce. No i po prostu zacząłem wykorzystywać te 100% właśnie z tej kamerki, którą tutaj mam. No i jeśli chodzi o O4, to jak dla mnie, dla prostych zleceń, ja obsługuję gminy tutaj u mnie w okolicy i jakieś tam zlecenia robię i tak naprawdę ani jeden klient nie zobaczy różnicy, czy to jest GoPro, czy to nie jest GoPro, a profity są bardzo ogromne w FPV, ponieważ dłużej możemy latać bez tych GoPro dodatkowych i tak dalej. Po prostu dron mniej waży. No i teraz tak, jak już wiecie, że tym latam, to tego tak naprawdę no, możemy schować. Jedyną rzeczą jeszcze, którą chciałbym Wam wspomnieć, no to ja używam tej aparatury. No jeśli chodzi o tą aparaturę, no to jest game changer i od czasu jak przesiadłem się na tą aparaturę z wyświetlaczem, no to dużo łatwiej mi się pracuje, ponieważ tu o to chodzi, żeby sprzęt wymieniać na tej zasadzie, żeby nam ułatwiał pracę, a nie po to, żeby było po prostu, żeby było ładnie. Tak więc no w sumie w FPV no, mam tam aparaturę, którą kupiłem z tego powodu, ale mniejsza z tym. Tak więc no, jeśli chodzi o Ara trójkę, no to nie będziemy tu więcej analizować. Mam wersję tą combo z dodatkowymi bateriami, ale przeważnie jak jadę na zlecenie, no to wykorzystuję jedną baterię. No i dobra, przechodzimy teraz do tego, co najważniejsze. No jak wam wcześniej pokazywałem, no to mam trochę tych pięciocalówek i tak dalej. Żadna do końca dobrze nie lata, ponieważ jeśli chodzi o pięciocalowe drony, to bardzo rzadko tych dronów używam. No tak, widzicie, no tutaj mam Walksnaya, no tego Walksnaya będę zmieniał na O4, ponieważ no jeśli chodzi o pięciocalowego drona, no to na deadcacie, wiadomo, te śmigiełka nie wchodzą nam w kadr, no to po prostu no potrzebuję takiego jednego drona, żeby na przykład polecić za samochodem i tak dalej, tak więc no jeden taki dron będzie mi potrzebny. Drugi pięciocalowy dron, no ten jest bez kamerki, ale to jest taki backup zapasowy dron, gdzie tylko wsadzam kamerkę, no i mogę lecieć. Drugi, kolejny dron, no to jest pięciocalowy, taki X tutaj jak widzicie, no tu już te śmigiełka wpadają nam tutaj w kadr. No i tutaj niestety, żeby to wyeliminować, no to musiałbym pakować już kamerkę GoPro od góry. Ale ten dron typowo służy mi do bando, czyli do poćwiczenia jakichś tam sztuczek, pokombinowania, porozwalania tego drona. Jak widzicie, no te śmigła, no tutaj no są sponiewierane po zlocie, mocno ten dron oberwał. Tak więc ten dron służył głównie do zabawy. Najważniejszy, najśmieszniej wyglądający z tej całej ekipy tutaj dron, no to jest Pavo 25. Powiem Wam tak.
Ten dron pojawił się u mnie dokładnie coś koło ponad rok temu. Kupiłem tego drona, ponieważ chciałem mieć nowego drona na półmaraton poznański. Nagrywałem przebitki dla ekipy filmowej właśnie z Poznania. No i kupiłem nowego Pavo 25 z tego powodu, że no tu były te mocowania pod O3 i tak dalej. No teraz już tutaj mamy O4. No i chciałem mieć po prostu nowego drona pewnego, nieulepionego i sprawdzonego. No i kupiłem tego drona i tak naprawdę od ponad roku katuję tego drona, no i nie mam zamiaru wymieniać na nic innego. Jest malutki, może nie należy do najlżejszych, ponieważ te 250 gram jest takie umowne, powiedzmy, ponieważ musiałbym mniejsze baterie montować. Ale jeśli chodzi o Pavo 25, no to jest mój dron, którego używam cały czas, wszędzie, dosłownie wszędzie go używam. Sprawdza mi się w każdych warunkach, nawet w takich warunkach, gdzie muszę kogoś pogonić. Tak więc no fajny, lekki dron, a z baterią taką 850, 1000, no to czas lotu okolice 6,5-7 minuty to jest totalnie bez problemu. Tak więc no fajnie sobie takiego drona sprawić na początek do zleceń. Możemy kupić Pavo 20 na przykład, możemy kupić Pavo 35, którego mam, ale jeszcze go nie poskładałem, ale ja zrobię go jako po prostu backup. Ale jak dla mnie, jeśli chodzi o nagrywanie zleceń i tak dalej, no to to jest złoty środek i na chwilę obecną no nie znalazłem po prostu lepszego drona, który by mi tego zastąpił. Wiele razy oberwał, po prostu w ścianę przywaliłem tym dronem i nie było kompletnie problemu z nim tutaj. Raz AJO tylko mi się spaliło, ale to było z mojego powodu, po prostu w śnieg wleciałem. Jedynym minusem tych dronów, tych Pavo 25 jest to, że musiałem tutaj takie dystanse zamontować. O, może tak, takie dystanse dookoła pod tego plate'a tutaj, po to, żebym mógł kartę bezpośrednio szybko sobie wpinać do czwórki. No i teraz normalnie kartę wkładam, wyciągam i mogę sobie dalej tam latać. No i teraz tak, no jeżeli mamy te drony omówione i tak dalej, z tych wszystkich tutaj, które mamy, no to jakbym miał wybierać, no to zdecydowanie ten byłby dronem głównym do wszystkiego. Ale no niestety na dronach samych się nie kończy. Tu mam walizkę, w której noszę sprzęt. Tu mam wszystko, co jest mi potrzebne do latania dronami, do jazdy na zlecenie, ponieważ dużo zleceń zaczęło mi się pojawiać takich, że tylko latam dronem. Tak więc no taka walizka to jest tak dla mnie must have, ponieważ wszystko mam tutaj zorganizowane i wszystko bardzo fajnie tutaj sobie śmiga. No i co? Na pierwszy rzut pogadajmy sobie o aparaturze. Smyczka, dobra rzecz, żeby mieć, oryginalna, BSP zlot. Smyczka musi być. No i tak, jeśli chodzi o aparaturę, aparatura tak naprawdę zostaje z wami na, no może nie na zawsze, ale to jest taki element układanki, że kupujecie raz i nie wymieniacie tego. Wcześniej, jeśli chodzi o drony, no to ja co chwilę wymieniam aparatury, bo coś mi nie pasowało, coś tam nie było takiego, jakbym chciał.
No i jak wejdziecie sobie w filmy o tym, jak zacząć latać dronami FPV, no to po prostu, no tam cały czas jakieś tango miałem, jakieś dziwne inne aparatury, aż w końcu zainwestowałem w coś porządnego. Miałem jeszcze Boxera, ale tego Boxera wymieniłem właśnie na Boxera Maxa. No i jeśli chodzi o Maxa, no to no, jest Max, nie? Tak więc mamy tutaj aparaturę z gimbalami CNC, bardzo płynnie to wszystko tutaj pracuje, mamy lepsze wykonanie ogólnie z tej aparatury. No i powiem tak, ona nie jest za duża, jest w sam raz, ja mam dosyć duże łapska, tak więc no mi bardzo fajnie ona leży, dobrze mi się lata na tej aparaturze, tak więc no osobiście Radiomaster, Boxer, Max, bardzo polecam. Są w różnych kolorach, ja oczywiście cygański, no bo cześć, Mirek, handlarz, co nie? Chcesz kupić luty? Jak coś, to możesz wejść na moją stronę www.niedźwiedźfilmuje.pl. Tam kupisz rzeczy ode mnie, nie? No ale <laughs> mniejsza z tym, nie? No przecież nie będziemy tutaj, kurde, handlować, co nie? Ale weź coś kup. No i teraz tak, jeśli chodzi o aparaturę, no to mam ją z LRS-em, no i to właściwie tyle. Jeśli chodzi o latanie dronami FPV, no to ja polecam kupić najpierw aparaturę, podpiąć sobie ją pod komputer, polatać na symulatorze, możemy kupić nawet najtańszą aparaturę, jak jest tylko możliwa, żeby tylko zobaczyć, czy nam się to spodoba. Bo jeżeli no nie będziesz czuł tego flow takiego do FPV, no to po prostu nie będziesz śmigał. Kupujemy najpierw aparaturę, poćwiczcie sobie te 5 godzinek, 10 godzinek na symulatorze i dopiero wtedy, jeżeli już czujecie się tak na siłach, to możemy wyskoczyć tym dronem, polatać na pewniaka, że nie rozwalimy tego drona, ponieważ no mogę się założyć, że jeżeli kupisz cały zestaw, wystartujesz do góry, no to ten dron się roztrzaska, no i to tyle z tego będzie. No to co? No to system wizji jest ważny, nie? No i jeśli chodzi o system wizji, no to ja mam dwa systemy tutaj aktualnie i zaraz Wam powiem, o co tutaj chodzi. I teraz tak, ja na co dzień używam DJI O4 właśnie z goglami czwórkami. Możecie kupić gogle dwójki, które też bardzo polecam. Możecie kupić O3, którą też bardzo polecam, ale dlaczego przesiadłem się na O4? Jak wejdziecie sobie w film, gdzie robiłem porównanie DJI O4 z O3 zasięgu, no to zobaczycie, że jest różnica w tym zasięgu, że dalej polecimy mając gogle trójki, dalej polecimy mając O4 niż na O3. No i jeśli chodzi o O4, no to na O4 nie mamy tych takich kontrastowych blików jakby, co nie? Czyli wlatując do pomieszczeń, do ciemnych, jakichś zamkniętych pomieszczeń ze słonecznego dworu, no to zanim nam się ta ekspozycja przestawi, no to niestety to są ułamki sekundy, które mogą zadecydować o tym, że no w coś po prostu przypierdzielimy. No i to był główny powód, dla którego no na pierwszym miejscu w Pavo wymieniłem właśnie O4, ponieważ często w takie miejsca wlatuje się, jak się lata właśnie z cinewhoopami na jakichś zleceniach, tak więc no wolałem już zainwestować, po prostu kupić raz, a dobrze, no i latać sobie takim dronem. No a jeśli chodzi o gogle trójki, no to jakiś czas temu, jak robiłem recenzję Avaty dwójki, no to troszkę te gogle hejtowałem.
Nie pasował mi ten pasek od góry, a właściwie dalej mi nie pasuje. Wolałbym, żeby ten pasek był tutaj na prosto. Już się przyzwyczaiłem, lepiej mi się lata. Jeśli chodzi o gogle trójki, no to troszkę mniejszy ten ekran jest w środku tutaj. No i jeśli chodzi o ten mniejszy ekran, no to jest plus tego taki, że po tych rogach, jak latamy dronem, no to często parametry mamy po rogach gdzieś porozstawiane, a w goglach dwójkach, no to ja miałem wszystko rozmyte po rogach i słabo po prostu to było widać, nie? Tak więc no, przesiadłem się na gogle trójki, przyzwyczaiłem się, bardzo dobrze mi się już lata. Ogólnie jak przesiadłem się na czwórkę i na te gogle trójki, no to pierwszy raz w życiu latając dronem miałem takie uczucie, że prędzej stracę zasięg radia niż właśnie wizji. To było chore. No ale no tak było. No i mam jeszcze gogle od Walksnaya. No i dlaczego ja tak mam? Jeśli chodzi o Walksnaya, no to planuję, że no będę raczej chciał wymienić to na O4 albo właśnie na zapasowe gogle dwójki na przykład, bo mam jeszcze kilka wist. Właśnie wspominając jeszcze o goglach dwójkach, no to gogle dwójki to jest taki sweet spot, ponieważ możemy stary system używać z tym najnowszym systemem, co nie? To jest fajne, bo mając gogle trójki, no to niestety o trójki tylko nam działają i o czwórki. No, a jeśli chodzi o Walksnaya, no to zasięg niestety nie jest taki fantastyczny jak tutaj, gdzie bardzo fajnie sobie śmigamy, ale mam Walksnaya po to, żeby na przykład takiego drona przekatować na bando, ponieważ no różnie bywa, można coś uszkodzić i tak dalej, a zawsze drugiego drona mam, żeby też sobie pośmigać i jest spoko. Ale no niestety, no jakościowo no odbiega to od gogli trójek, ale no zawsze mam oba takie zestawy ze sobą w razie W. No i teraz tak, jeśli chodzi o moją walizkę i tak dalej, ja do tej pory wożę ze sobą, mam GoProsy i to dwie sztuki ze sobą targam, mam GoPro Mini, tą, którą tutaj widzicie, i ja się przeproszę troszkę z tym GoPro, ponieważ no GoPro do bando fajnie się sprawdzi. Ponieważ no nagrywając w 100 klatkach właśnie pięciocalówką, no to jakość już nie do końca tak fajnie wygląda, a tutaj ustawię sobie po prostu 30 klatek, tak więc no do bando, do przelotów takich szybkich, no to będę używał dalej GoPro. No a jeśli chodzi o GoPro 11 Nakeda, no to będzie mi zastępowała po prostu moją O4, żeby nagrywać w pionie. Kolejna rzecz to są filtry szare, których używam właśnie w moich dronach. Jeśli chodzi o FPV-ki, no to mam dwa razy dwa takie zestawy, dwie ósemki, dwie szesnastki od Geprca, który jest bardzo dobrym filtrem. Robiłem porównanie z Geprcem, no i bardzo fajnie ten filtr wypada, ale bardzo źle się go montuje. Jak już go zamontujecie, no to lepiej, żebyście mieli kombinerki ze sobą, bo inaczej nie zdejmiecie po prostu tego filtra. No i Freewell przysłał mi te filterki, które tutaj właśnie widzicie. Są to filtry dedykowane pod O4. No i jeśli chodzi o te filtry, no to ich montaż jest banalnie prosty.
Zapinamy sobie od przodu o taki tutaj filterek, no i nie ma problemu ze ściąganiem, no i z zakładaniem. O, ciężko tak, o. Kolejną, jeszcze jedną taką rzeczą, którą nie wspominałem, no to jest to, że ja mam w ogóle czwórkę na oryginalnym mocowaniu tutaj zamontowane, gdzie ludzie tam jakieś kanopki montują i tak dalej, a ja tutaj po prostu odwróciłem sobie mocowanie oryginalne, które mamy w Pavo 25. No i jak widzicie, wszystko dobrze pasuje, nie ma żadnych drgań i tak dalej. Mam tutaj takie podstawowe rzeczy jak narzędzia i tak dalej, mam tutaj te śrubokręty, bardzo polecam o tego typu śrubokręty. Na Temu czy tam AliExpressie kupicie bez problemu, jakaś latareczka, żeby sobie przyświecić, lokalizator GPS w razie jakby ktoś nam buchnął naszą walizeczkę, kombinerki, no i dwa zestawy kabelków, żeby podpinać się z telefonem, jakbym chciał do Betaflighta wejść. Mam zwykłe USB-C, no i USB to takie stare, nie pamiętam już jak się to nazywało. No, tak więc jeśli chodzi o moją walizkę, to tak to wygląda. No i ostatnia kwestia, to są baterie, nie? No i jeśli chodzi o tego case'a, no to jest to skrzyneczka wojskowa. Na OLX-ach i tak dalej kupić taką skrzyneczkę po 40 zł chyba płaciliśmy, czy tam 50, nie pamiętam, w takim lepszym stanie. Jeśli chodzi o ładowarkę, no to ja używam tą Hotę S6. Jest to ładowarka, która wywaliła korki w Bawarii, paliło się w ogóle z tej ładowarki. Nie wiem, jakim cudem ona dalej działa, ale działa, nie drążę, sama się naprawiła. Spoko opcją w tej ładowarce jest to, że mając na przykład liposy, jakieś duże baterie i tak dalej, podpinamy sobie tutaj pod naszą ładowarkę. A jak widzicie, tutaj o ładnie wszystko tutaj już nam działa. Pokazuje nam napięcie, jakie mamy na tej baterii i tak dalej. Więc spoko to jest opcja. Jeśli chodzi o Pavo 25, no to ja osobiście używam tych baterii, te, które właśnie tutaj widzicie. I powiem Wam, że jestem cholernie zaskoczony tym, jak dobre są te betowskie baterie. Jeszcze jedną kolejną rzeczą, ja zrobiłem sobie takie adaptery tutaj, o, który tutaj widzicie. I jest to adapter właśnie z tego XTK dużego na mały. Żebym mógł baterie małe ładować właśnie tą ładowarką tutaj. Jeśli chodzi o nagrywanie filmów, no to ja też robiłem odcinki, musicie zerknąć sobie na starsze filmy o DJI O4, o moich ustawieniach i tak dalej, ale w skrócie nagrywam w 4:3, za każdym razem w 50 klatkach, w płaskim profilu, ponieważ mamy tam te 10 bitów, możemy więcej sobie tam pokolorować. No i tak naprawdę to tyle. Staram się filtry dobierać tak, żebym miał migawkę na przykład przy 50 klatkach tą 1/100, 1/80 i bardzo fajnie to się sprawdza. No i oczywiście program Gyroflow wlatuje na dzielnie, żeby po prostu no, Ładnie to wszystko wystabilizować. No a materiały to tak jak widzieliście w tych przebitkach, no to no mi się wydaje, że robią robotę jak na takiego małego gównioka. No i nie ma sensu po prostu montować już tych GoProsów. I to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dawno mnie tutaj nie było, mam nadzieję, że Wam się spodobało, że zobrazowałem Wam, jak to wszystko tutaj u mnie wygląda. No i resumując całość, no to ja polecam dalej Pavo 25. Wiem, że dużo osób się śmieje z tego z drona, ale to z tego powodu, że po prostu ten dron już jest trochę stary. Dużo nowych dronów się pojawiło, które latają tak samo, nie ma kompletnie różnicy jak dla mnie. Tak więc no, dla mnie Pavo 25 na zlecenia to jest sweet spot, idealny dron do śmigania. Ewentualnie Pavo 20, jeżeli ktoś naprawdę chce mieć leciutkiego drona i latać gdzieś tam wśród ludzi. Wiadomo jak jest, ale no trzeba sobie jakoś radzić. Zostawcie suba, dajcie tam na dole komentarz, napiszcie po prostu, czym latacie i co Wam się najbardziej sprawdza na zleceniach. Czy dalej używacie też GoPro, czy już lecicie na O4? Dajcie tam na dole znać, jaki setup używacie, może jakaś fajna dyskusja tam się rozwinie. Odwiedzajcie mój sklep i do następnego, trzymajcie się.